A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa.
Nasz dzisiejszy spacer historyczny będzie, jak się to teraz określa, bardzo kompaktowy. Ulica, którą będziemy wędrować w czasie i przestrzeni, liczy sobie bowiem zaledwie osiemdziesiąt pięć metrów długości. Co ciekawe, jej patron dla wielu rzeszowian to postać bardzo enigmatyczna, na dodatek na popularnej internetowej mapie przez wiele lat mylona z warszawskim poetą. Oczywiście mówimy o Henryku Jakubie Kreczmerze. No właśnie, kim był i czym zasłużył się dla miasta? Kreczmer był synem rzeszowskiego piekarza, który dorobił się sporego majątku i znaczenia w mieście. Niestety nie zachował się żaden jego wizerunek. Przez dwa lata od tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku był członkiem Rady Miasta Rzeszowa. Swoim testamentem z osiemnastego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku zapisał tysiąc złotych na rzecz Biblioteki Rzeszowskiego Pierwszego Gimnazjum. Sumę sporą, która wystarczyłaby na budżet trzech średniej wielkości gmin. Według woli testatora kuratorem fundacji została Rada Miasta Rzeszowa, która w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku za otrzymane pieniądze nabyła obligacje państwowe mające stanowić fundusz zakładowy biblioteki, za odsetki z kapitału zaś kupiono książki i szafy biblioteczne. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku mocą uchwały Rady Miasta ulicę prowadzącą do pomnika Adama Mickiewicza w kierunku ulicy Chopina nazwano ulicą Henryka Jakuba Kreczmera. Krótka ulica ma jednak bardzo ciekawą historię. Na planie Wiedemanna z tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku oraz na mapie katastralnej Rzeszowa z tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego wzdłuż ulicy Kreczmera rozciągają się niewielkie prostokątne zabudowania, zaś teren obecnej ulicy Naruszewicza zajmuje stare koryto dorzecza Wisłoka. Kolejny plan, sporządzony czterdzieści lat później, pokazuje już w tym miejscu osuszone koryto rzeki i narożną działkę, nadającą się do zabudowy. Jednak istniejąca do dziś narożna kamienica pod szóstką powstała dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym, a inwestorem budowy był przedsiębiorca Izydor Wajberg. Zaprojektowanie budynku na działce powierzył architektom Ludwikowi i Karolowi Holzerom. Autorzy budynku reprezentowali słynną rodzinę rzeszowskich architektów, którzy przez około sto lat kształtowali ulice miasta. Karol Holzer był synem architekta Ludwika Holzera, ten z kolei był synem architekta Jakuba Holzera.
Obecny wygląd kamienicy nie do końca pokrywa się z tym, co powstało w pracowni Holzerów. W trakcie prac budowlanych nanoszono kolejne poprawki i kamienica przeobrażała swój modernistyczny wygląd w bardziej ozdobną formę. Weyberg niedługo cieszył się własnością tej niezwykłej kamienicy. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku przejęła ją Kasa Oszczędności Miasta Rzeszowa. Kolejnymi właścicielami realności zostali Samuel i Rachela Lichtowie, współwłaściciele gwoździarni Lichta i Lezera z ulicy Jagiellońskiej. Dalszy ciąg listy właścicieli przypomina książkę telefoniczną, więc sobie darujemy wyliczankę. Dynamiczne dzieje kamienicy przerwała druga wojna światowa. Na ówczesnej Parkstrasse zjawili się Niemcy i zaprowadzili swoje brutalne porządki. Ponieważ po wojnie nie zgłosił się żaden z właścicieli domu, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku kamienica przeszła na rzecz Skarbu Państwa. Obiekt Kreczmera sześć jest na tyle solidnie zbudowany, że lata P R L u przetrwał bez większego uszczerbku. W dwa tysiące dwunastym roku w parterowym narożu miał miejsce pożar, na szczęście bez przykrych konsekwencji dla całej kamienicy. trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku trafił na listę obiektów zabytkowych.